Jest Mos Espa.
Śmieszne jest.
<laughs>
Moment. Jej wysokość rozkazała mi pójść z wami. Ciekawe
Patrz, jaką ma lunetę ten droid. Zamiast oka.
No.
Padme, jedna ze służących królowej.
Śmieszny kapitan.
To kiepski pomysł, ale jeśli tak sobie życzy królowa. Potrzebujemy mechanika, który sprzeda nam potrzebne części.
A, muszę się dołączyć.
Popytam.
Nie, nie chcę być R dwa D dwa. No poczekaj, jaki on ma taki... <laughs> No, ja się... Mogę kogoś... Z...
No weź. Wibruje mi, jak tak robisz.
<laughs> Tego? A. Szybko, zajumaj mu, a ja go trzymam.
No weź.
No zajumaj mu zaś... A, czekaj. Musimy znaleźć trzydzieści trzy klocki. I odblokować... Oj, przepraszam. trzydzieści trzy postacie. Patera.
Biję go.
Trafię jej.
Biję go. Nie mogę go zabić.
Ja im Zablokowała! Pa!
Gdzie ona jest?
O. Zabijam ją. Czemu mnie zabijasz?
Jak ciebie.
Jemu też się da krzywdę zrobić?
Zaraz się nic nie dowiemy, wszystkich zabijemy.
No przestań mnie bić po głowie.
<laughs>
On jakieś umiejętności, wskazówki.
Nie zabiłeś jej, bo odżyła.
No wiem, chodź. A krowę? Pa, krowę się da!
Czekaj, ja chcę zabić krowę. Odsuń się. Odsuń się!
Nie da się zabić krowy. Ale da się na niej jechać.
Tak?
No zostaw moją krowę. Sama sobie wsiądź na krowę.
Uuu. No co?
Pa, jak się cieszy!
<laughs>
Patrz! Patrz, jaką minę ma, jak jedzie.
Czekaj.
Aaaa! Patrz, jak się cieszy! <laughs> Twój też patrz, jak się cieszy.
Nie widzę, żeby się cieszył.
A jak zejdę? O, normalną ma minę, no. Ona się cieszy z tego siedzenia na krowie. Wa, jak leci!
No weź, ja już do miasta pojechałam.
Dobra, a, a tutaj jakiś gościu chce coś mi dać.
Ten chłopak od Watto to kap... Ten chłopak od Watto to kawał mechanika.
Ten chłopak...
E, on jak jedzie, to wszystko rozwala.
Jego matka mu...
Tak? O kurde.
Patrz, mogę po ludziach.
Dawaj. Ale jazda. No.
<laughs> No, wzięłam go.
Ej, bo tutaj klocek jest. No jak? Nie mogłeś go wziąć, bo jest zamknięty. Bo znowu potrzebujemy tych. Yy, jak one się tam nazywają te? O, już mi pokazuje. Widzę go! Widzę go!
Już mam jeden. Akumulatorek. O nie, zgubiłem go. A mam go, dobra. No. A masz drugi akumulatorek? No pokazuję ci.
A to?
Tu, fioletowy znacznik, w którą stronę masz iść po akumulatorek. Słyszysz? Czemu ty nie współpracujesz?
No, no przecież idę po niego.
No, gdzie idziesz?
Tu.
Dobra, ja idę, bo ty mi nie pomożesz. Tutaj jest pokazane, że jest akumulatorek. Nic nie pomagasz z tymi akumulatorami, nic. Znowu musiałem sam zrobić. Ojejku. Co ty tam świrujesz? Klocek otworzyłem. No i co, znowu trzeba gdzieś w fikumiku zrobić? Pff. Jakąś misję dostałem. Okej.
Czemu jesteś babą?
Nie wiem, tak jakoś. Mamy misję. O, tutaj. Do jakiegoś gangstera muszę po- podbić.
Gangster.
<laughs> To jest po prostu cywil. No i co? Zbierz informacje na temat naprawy hipernapędów moc E S P A.
Ale możesz iść o tą tu ulicą i popatrzeć na wyścigi ścigaczy.
Hmm.
Ciekawsze to niż reparacje hipernapędów.
A tutaj co jest? Da się skakać? O, patrz jak się da skakać. Ale... Jest klocek, widzę go! Widzę klocek.
Jak ty je widzisz?
Widzę kolejny klocek, chodź za mną. O, a to co? Potrzebuję R dwa D dwa. Gdzie jest Padme?
No chodź.
Gdzie jest R dwa D dwa? Stój tu.
No stoisz obok.
No ale stań przy mnie. O! Greedo mnie atakuje. Menda jedna.
No chodź są ze mną.
Strzelam do cywili.
Mówisz, że to trzeba ich bić?
Nie no, atakują mnie.
Chodź.
A, atakuje mnie gang Greedo. Zabijam ich.
O, jakiś gangster tu jest.
No wiem, no mnie atakują cały czas. Gangstery głupie.
Najlepiej odwiedź Łata. Jego sklep.
To jeszcze dwóch.
Muszę odwiedzić Wata.
Czemu mnie atakują gangstery cały czas? Chyba alarm włączyłem jakiś. No. Włączyłem alarm i cały czas gangsterzy mnie atakują. Pomożesz mi?
Nie widzę cię.
No na mapie masz mnie. Naucz się korzystać z mapy w końcu.
Gdzie? Klocek tu jest.
Nie no, ty poszłaś w pizdu.
Chodź do klocka. No bo ja robię tą misję, którą miałeś, a nie się...
Ale my nie robimy głównej misji. Główną się robi na końcu. Naucz się.
Że pierw się robi poboczne, bo potem nie wrócisz do nich. Masz mapę. Tu.
No to przecież idę w twoim kierunku.
Tu jestem cały czas. Co jest tym ciężkiego?
Bo ty ten alarm włączyłeś.
No tak.
No.
No, zrób to. Nie wiem, co tam trzeba. Ja ich pokonam. Pałką elektryczną. Gang Greedosów. No, umrzyj.
Biją mnie.
No to ich zabij też. No ilu ich jest? No, zabijasz mnie, dzięki.
A to ty?
No. Boże, jaka jesteś nieskoordynowana, nie mogę. O, co tam jest? Tu jest klocek.
O!
Trzeba coś z nim zrobić. Co to jest? Zamknięte. Nie no, gang Greedosów znowu przylazł. Nie wiem jak... No możesz mnie przestać zabijać?
No to się odsuń, ja ich zabiję.
No ja... Ja ich w plecki biję. Ech. No i mnie zabili. Ech.
No bo ty nie możesz zrozumieć, że się odsunąć, jak ja ich zabijam.
No, ty mnie zabijesz. Czemu wyszłaś?
Nie wyszłam.
Nie wcale. To wejdź z powrotem teraz.
Gdzie? Tu?
No do budynku, z którego wyszłaś. No. Nie, to nie ten.
To nie tu. Gdzieś?
Boże, co ty odwalasz? Nie muszę się samym z niej bić.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No tam skąd wyszłaś, no.
Nie wiem, skąd wyszłam.
Boże. Nawet na mapie masz, jak ci te gridosy wyłażą z budynku.
Tu?
Jesteś taka nieporadna, nie mogę.
No bo nie widzę. Tu?
Gdzie ja mam to, ten klocek zaciągnąć? No. No jesteś. No i znowu wyszłaś. Nie mogę, no nie mogę. No wejdź tam. Nie no, ja muszę zmienić postać. Nie da się zmienić postaci? Super. Muszę tymi słabymi. Masz najmocniejszą postać i jeszcze tak świrujesz, pawiana.
No bo mówiłam ci, że chcę, ja ich zabiję, tylko się odsuń.
No to czemu wyszłaś z budynku?
Bo się nie chcesz odsunąć.
Aha, dlatego wyszłaś z budynku.
No, bo mówisz, że cię zabijam. Jesteś w tym. Gwizdojem gonem.
Nie wiem, gdzie to mamy przesunąć.
Tutaj coś jest.
Wchodzą znowu.
To się odsuń, ja ich załatwię.
A, już wiem, po co to jest, dobra. Ale po co mam się tym bujać?
O, wyszłam.
Nie, no nie mogę z tobą.
<laughs>
Po co to robisz? Co tutaj trzeba zrobić?
No.
Jakaś wajcha jest? Może tutaj trzeba coś zrobić? Hmm, nie. Bujaj się. A, wespnij się. Bo tu jeszcze mogę klikać strzałeczkami. O, jakiś klocek znalazłem specjalny. O, wróć się.
Tu jest jakiś kluczyk.
Gdzie?
Tu.
O. Znalazłem jakiś fioletowy klocek, ale tutaj...
To mnie...
Co tam? <laughs> Co ci się odwaliło?
Nie wiem, prądem ich kopię coś.
Ale tu potrzebowalibyśmy jakiegoś kluczyka. Bo on jest, to jest podłączone i wtedy by nam się otworzył ten klocek. Także możemy stąd iść. O, jest Padme. Ona ma strzelanie. Greedo, gincie, bydlaki. Możesz przestać wchodzić i wychodzić do tego budynku.
Przecież wyszłam.
Weszłaś znowu.
No i co? Wyszłam.
No to super. Chodź, idziemy.
O! Jakie fajne.
Są tu gdzieś jakieś klocki? No tu nie da się wejść. Ale lipa.
Tam jest klocek.
O! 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 Pewnie wymaga bounty hunterów. Ten klocek. Padme. Nie może go rozwalić. Potrzebuję bounty huntera. Zablokowana postać. Wybór postaci niedostępny.
Jak ty mnie denerwujesz, jak ty to robisz.
Cs. Taki odruch.
Jawa. O, umarł. Da się go zabić. O, tu są potrzebne twoje moce. Co to robi? Jakiś boombox odpaliłem. Z muzyczką. Tu są potrzebne twoje moce. Tylko nie wiem po co. Jest koło mnie jakiś klocek? Jest klocek tutaj do góry. Aha, ty tam już po niego wchodzisz.
Mhm.
O, nie widziałem.
Ja ci udało ci się znaleźć klocka.
No.
Niemożliwe. Niemożliwe. Że samotnie dokonałaś tego czynu.
No co?
Wow. Jeszcze tutaj jakiś klocek jest za rogiem.
Mhm. Idę po niego.
O, jest. Co tu trzeba? Jakąś kartę? Nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś karta wymagana. O, czekaj, bo pokazuje mi coś. Tutaj coś jest.
Tu też jest klocek. Po którego idziesz?
Jest, jest ta karta. Mam kartę.
Jaka karta?
Cyk, pajak niosę. Dobra. Fup. Idź pan, mój klocek. Idź pan w pizdu. O, zabiłem go.
To zaprawdę jest nagroda.
Dobra, mam. Zdobyłem.
Jak ty tam wszedłeś?
Dobra, tutaj trzeba jakąś misję robić. O. Dawaj.
Szukam części do Nubiana J trzydzieści siedem. Mam dwadzieścia tysięcy datary.
Boże, jak ty się gubisz w tym mieście, to jest straszne.
Ja gubię, zdobyłam klocek!
Ale ile ja cię wzywałem, żebyś mi pomogła w tej chacie.
I sama go znalazłam.
Buduję sobie ścigacz.
W tej chacie. Tak odwalałaś.
Musisz mieć refleks Jedi, skoro się ściga.
Ale ty na mnie krzyczysz.
No strasznie odwalałaś.
Jutro jest wielki wyścig na święto Bunta. Zgłoście mój ścigacz.
Anakin.
Za wygraną kupię części i jeszcze mi zostanie.
Moc jest w nim wyjątkowo silna. To wiem na pewno.
Zasługuje na więcej niż niewolnictwo.
O, to z radości.
Mhm. Patrz, jak tamten robi wiertarką.
Akurat wygrałem
Widziałeś?
Mm.
ścigacz.
<laughs>
Postawiłbym go w zamian za, powiedzmy, chłopaka i mamę.
Ale widzę, że on ma twarz naklejoną, widzisz to?
No. Patrz, <laughs> jak to wiertarką tam kręci.
No.
<laughs> Językiem się aż nawinął. Patrz, jeszcze się kręci.
Skoro to już wszystko,
Mhm.
O, jest odblokowane.
ruszajmy na arenę i zgłośmy młodego Anakina.
Można teraz wybierać postacie. No to siup.
No ten jest najmocniejszy.
Łowcy nagród. Nie złodupcy, tylko łowcy nagród.
Mandalorian. Jest, mam go. Baby Yoda, siemka.
Mm.
No co?
No chodź.
Krówkę ci strzelam.
Gdzie ty idziesz? Widzę, że mnie atakujesz. Zostaw!
<laughs> Ruszać się nie możesz, co? Jak cię atakuję?
Zostaw!
No masz.
Zaraz cię zaatakuję, to zobaczysz.
<laughs> No dawaj, cwaniaku, chodź tu.
Przestań!
No, co tam?
Czemu mnie zabijasz, no?
<laughs>
Mojego niebieskiego klocka zgubiłeś, serduszko.
Uciekają wszyscy przede mną. Pa jak uciekają. Łowca nagród. Dobra, a teraz tak. Gdzie był ten klocek? Gdzie był ten klocek? A nie, to była skrzynia jakaś. Ona...
To nie jest rzecz, jakich rozdeptuję.
Skrzynia gdzieś była z tyłu. Nie pamiętam gdzie dokładnie.
Ach, nie mogę wskoczyć po krowie.
Gdzieś za budynkami.
Gdzie ty pobiegłeś?
Gdzieś za budynkami była skrzynia złota.
Zgubiłam się.
Jest! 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 Mam ją!
Zgubiłam się.
Mam ją! Strzelam!
Zgubiłam się.
Jest klocek! Uuu, on też się cieszy, ale za to go zabiję. Za tą nieokiełznaną radość.
A co to jest? Co takie? Aha, to jest początek.
Dobrze. Wszyscy już tam uciekają. Patrz, jak lecą. I do w głowę. Gin. Dobra. Udaj się na wielką arenę w Mos Espa i weź udział w wyścigu. Musimy wziąć udział w wyścigu. Słyszysz?
No idę.
Ja bym się gdzieś powspinał. Ale fajnie pograć Mandalorianinem. Jest taki śmieszny, malutki. Z wielkim garnkiem na głowie. O! Tutaj potrzebny jest co? Co to jest za postać? A, nie, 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 zmieniłem postać niechcący. O, tu można było zaczep- zaczepić hak.
Klocki tu są. Patrz, ile tu klocków jest.
A zbieraj sobie. Ja zmieniam postać na... Jaką? Zbieracze? O, mamy. Quilla. Super.
Mm, patrz.
No. Jestem Quillem.
Mm.
Hihi. No, co chcesz?
To gdzie to było? Teraz. O kurde. Czy ja wiedział, gdzie ten Mandalorianin był? Czy to tak pobiegłem w pizdu? To było tutaj?
Co ja muszę zrobić, żeby to otworzyć? Hmm?
Kurde, no i zgubiłem to, to. Co otworzyć?
No te lasery.
Pokaż mi to. Gdzie?
Nie patrzyłeś, jak ci pokazywałam.
No nie. Gdzie ty jesteś?
Boże.
No gdzie jesteś?
Nie wiem, gdzie to było.
No. No i...
Zaraz ci pokażę.
No słucham.
Biegnę.
Się, się zgubiłaś. O, tam jest klocek do góry. Widzę go. Widzę go.
O tu.
Widzę do góry klocek.
Gdzie to było?
Trzeba się wspiąć jakoś.
To ty?
No nie widzisz do góry klocka? O, już. O nie, spadłem. Spinam się. No. Jeszcze raz. O, cyk. O, dobra, podskakuję.
A co tam jest?
Jestem. Mam klocka. No. I co chcesz z tym? Ja jestem na samej górze. No gdzie masz ten twój laserowy?
No to nie tu, to ten drugi.
Boże. Ty nawet nie wiesz, co chciałaś.
Lemalotinga, Tura.
O, ja cię.
Ram Noah Chusa.
Co?
Fajnie, że mi napisał po hebrajsku.
Aha. Musimy mieć droida protokolarnego, który nam, nam powie. Chyba znalazłem to, co chciałaś. No. Jest tutaj. No jak się tam wchodzi? Gadaj. Gadaj, co wiesz, tylko było. Umarła, zanim powiedziała.
Umarł.
A to nie trzeba po tych? Po tych dro- dronach jakoś się coś wspiąć? Aha, bo tu jest jeszcze inny klocek. Ojejku, a ty co to robisz? Co to jest? A, to na te drony trzeba się potem spiąć. No to, to jak ty to robisz?
No.
To trzeba przesunąć w tamtą stronę. No, przestań mnie bić. Tutaj. Widzisz? Dawaj.
No. Cyk. O, i teraz mogę przeskakiwać. Uuu. No. Jadę.
Ja też.
<laughs>
No co? No zeskocz z niego.
Nie! Nie! Spadłem. Ogarnij to. Zeskocz z niego.
Nie! No.
<laughs> A ten co chce?
Wiesz, czasem tak mieszkają w odos...
Aha, nic nie chce. No dawaj, dawaj. Zeskakuj z niego, ja też chcę wskoczyć. Co ty robisz?
Spadłam.
Co pawiana świrujesz? No nie. Gdzie on jedzie?
No zeskocz.
No dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
No zeskocz.
Ha. Jestem. Na jednej nóżce. Balansuję. Masz tego klocka. O, widzę kolejny klocek tam jest. Z daleka. Cyk. Mam go.
No weź!
No co tam? <laughs> No, nara. Wziąłem klocka, zebrałem jeszcze. Dobra, bo widziałem kolejny klocek do odblokowania. A ten co chce?
Już prawie do niego wskoczyłam.
No po co to robisz? On ma misję jakąś.
O, no nie.
A, bo to trzeba droida protokolarnego.
Mieszkańcy Taskeni to postępują.
Mamy takiego w ogóle?
Mieszkają w odosobnieniu, karmi ich ziemia, patrzą bełkotliwie na wszystko, co się ruszy.
Mamy droidy protokolarne? No nie mamy. Nie mamy droidów protokolarnych. Najgorzej. To teraz czekaj, jeszcze tutaj mamy klocek.
O, niebieski był w tym. Chyba.
Jak to ogarnąć? Jak to ogarnąć? Tam jest jakaś wajcha do góry. Widzisz? Tą wajchę trzeba przekręcić. Już widzę. Już, już widzę.
Tak?
Nic mi nie pomagasz znowu.
No bo ja cię wołałam do tego wtedy, to ty nie chciałeś.
No to wszystko sam rozwiązuję. To znowu gdzieś biegasz.
Nie wiem, gdzie ty wlazłeś.
Cały czas jestem w tym samym miejscu. Ogarnąłem, jak to zrobić. Cyk. Pa, wajchę robię. I otworzyłem sobie. Cyk.
Mhm. Dobrze, chcę iść do następnego.
No to czemu mi nie pomagasz? Tylko, o, nie udało się, no to nara.
No bo cię wołałam wtedy, to miałeś mnie gdzieś.
No to przecież przylazłem.
Przylazł.
A ty nawet nie wiedziałeś, gdzie to jest.
O, to tu. Przyjść.
Jeszcze tu był klocek z tyłu gdzieś.
Tu.
Idę do niego. Jestem. Jestem. Jest klocek. Jak tam wejść?
No. Niezbyt skomplikowanie. Dobra, mam kolejny.
No weź.
No co?
Idę do tamtego.
Tutaj coś jeszcze jest. O, jest wielki klocek. O kurde. Zagadkę znalazłem dużą. Z drabinką? Dobra.
Gdzie jest ten klocek? A ty już tam łazisz.
No, widzisz mnie przecież.
No.
No. Cyk, wajcha. Uuu.
No nie poczeka na mnie, no.
No ty się tak wleczesz bez przerwy.
O, tu jest.
Teraz trzeba gdzieś indziej wleźć?
Zepsuć.